Siemano, siemano, z tej strony GabviX, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak wygląda mój start na klany S M P. Okej, widzowie, już jesteśmy. Y, Spawn właśnie wygląda tak. Okej, spawn właśnie wygląda tak, to jest na serwerze. Ja jak zwykle mam największy ping, mam cztery, a dobra, mam sto cztery pingu, to nie aż tak dużo, o kurde, szkielet! O ja cię. No to dobra, sparamy. Sparamy. Dobra. Yy, widzowie, no, dobra, lecimy. Lecimy dalej, lecimy dalej. Dobra, szybko. Mm, Okej, zbieramy zaraz drewno. Muszę drewno zaraz zebrać. Czemu ja mam taki duży ping? Ech. Widzowie. Czekajcie, czy... Mi się wydaje, że ja mam taki duży ping, ale czy... No dobra, drewno jakoś ścinam normalnie. Ech. Mm, dobra. Ścinamy szybko drewienko. E, Wojtel opuścił serwa. Dobra. No to tak, ja robię sobie szybko crafting. Drewno, w sensie patyki. Okej, teraz tak. Szybko craftujemy sobie jak zwykle kilofik. Hop, mamy kilof. No i szybko teraz się musimy kopać w dół. To jest! Y, ja, co się stało? Czemu ja mam, czemu ja dostałem golda i redstone'a? Co jest? I to jest mega drop? I widzowie, to jest mega drop. Aha, widzowie, to jest mega drop. O, ja cię kręcę. Dobra. No to myślałem, że ten, że ten start mi jakoś długo zajmie. No, a jednak. No, a jednak. No okej. Mamy już trzy żelaza, spoko.
Ja dupiam. Dobra, mamy żelazo. Matixowy Matix wbił. Dobra. Dobra, widzowie, skraftujmy sobie tutaj teraz to. Skraftujmy sobie kilofik żelazny. Dobra, mamy żelazny kilof. Hop, lecimy, kopiemy dalej. Dawać. O, o treasure jest jakiś. Kurde, osiemnaście dia... Y Aha! To, to się nie, to, to się nie spodziewałem. No dobra. trzydzieści jeden żelaza. <laughs> Mhm, Pawcio smok wyszedł, okej. Szybko robimy sobie żelaznego seta. Dobra. Żelazny secik. Hop, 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 hop. Dobra. Mm. Okej. Hmm. Okej, dobra. Yy, ja w sumie teraz może zrobię jakieś cięcie. Ja sobie szybko itemki skraftuję jakieś, więc no, ja zaraz będę. Dobra, już jesteśmy, już jesteśmy. Sobie jeszcze trochę pokopię. Może coś tutaj uda mi się jeszcze znaleźć. Yy, Okej. Dobra, ja sobie pokopię, zrobię wam szybkiego timelapsika. Dobra. I widzowie, to w sumie jak na razie na tyle. Mamy tyle rzeczy. No. Więc chyba to jest. Jak na razie wychodzimy. Let's go. Lecimy, lecimy, lecimy. Hop, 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 hop. Zetnijmy sobie drewienko. No ten. Tam w ogóle crafting jest. Nie wiem, po co craftowałem wtedy. Ser seruję? Nie wiem.
Mm, no okej, dobra. Hop, zrobimy sobie teraz szybko ten, naszą sie- tarczę, znaczy nie siekierę, siekierę już mamy. Więc dobra, mamy już tarczę. Hmm. Dobra, polećmy sobie na spawna. Dobra, lecimy sobie na spawna, jak na razie. Ja, to jest tak dziwnie. Zimowa mapa tu jest jakby na spawnie. <laughs> To mnie zdziwiło. Czekaj. Aha, no dobra. Aha. Klon, nie banuj się. Nie banuj się. Nie banuj się. Hej. Masz jabłko. To co ma inny S M P? Idziesz czy jak? No jakby, ja wiem co. Nie wiem jak. Ja się zaraz zbanuję. On, się, on ty się zaraz zbanujesz, kloner. Ty się zaraz, kloner, zbanujesz. Yy, masz. Dobra, masz kilof. Po co mu kilof? Aha. Yy, już się nie banujesz? Już się nie banujesz? Aha. No trochę lagi są na klanach. Powiem. Hmm.
Ukośnik lej. O. Dobra. Hmm. Eee. Dopiero teraz i ty zrobiłem. I ja ci się dupię, mały zombiak. Każdy ma problem. Hmm. No, każdy i ty stracił. Hmm. Znowu się banujesz? Znowu się banujesz? Mhm. Bez itów? E, gdzie jest on? E, gdzie jest Matixowy Matix? Gdzie on jest? A, okej, co ty chcesz? Jak, jakby, jakbym mógł wiedzieć, co ty chcesz. Ma, masz jedno serce. Nie zabijaj się. Nie, nie, nie zabijaj. Nie, nie, nie zabijaj się. Nie zabijaj się. Nie. Nie zabijaj się. Kloner, nie zabijaj się. No ogarnij się, człowieku. Hmm. Nie wiem. Zobaczymy. Chyba, że ty nie gadaj, że ten, że będzie druga Eda. Proszę, nie gadaj. Jak będzie druga Eda, to ja nie wytrzymam. Nie wiem. Ja nie wytrzymam, jak będzie druga Eda. Naprawdę, ja nie wytrzymam. Ja nie wytrzymam, jak będzie druga Eda.
No ogólnie powiem tak, że jak na razie ten start to się nie najlepiej zaczął. Y, Połowa graczy, się- y, kloner się chce banować. Mm, Nikt nie ma itów, ja tylko mam ity. Mm. Wskaz- Wszystko wskazuje na to, że po prostu będzie druga edycja. Wszystko na to wskazuje. Wszystko wskazuje na to, że będzie druga edycja. Hmm. Hmm. No a to chyba wszystko wskazuje najwidoczniej. No. Nie zabijaj się. Człowieku, co ty robisz? Nie, on, on chce się zabić, czy co? Chce się zabić? Nie, dobra, po prostu chcę sobie usiąść. Mhm. Aha. No powiem, start to najlepszy był chyba. Ach. Mm. No to powiem, że nie najlepiej to wygląda. Nie najlepiej. Hmm. Ha, dobra, nie wiem, no. Poza odcinkami coś najwyżej porobię. Nie wiem, jak na razie to na tyle, więc ja się z wami żegnam i w sumie to nara.